Zielona nasza sofa turniejowa Pingla Cup dzisiaj e, żacy i żaczki. Ze mną są dwie zawodniczki, które teraz się... O, jakie są wesołe! Ta zawodniczka, proszę Państwa, ja zaraz zdradzę, ona ma powody być wesoła, bo nie dość, że jej dobrze gra idzie, to jeszcze wygrała w takim konkursie na, na celność. Wygrała... Co ty wygrałaś?
Pierwsze miejsce i kierownicę.
No to pierwsze miejsce, ale co wygrałaś? Nagrodę jaką? Gofrownicę i ona zaprosiła nas wszystkich tutaj z Bogorii na gofry do siebie. Pojedziemy do takiej pięknej miejscowości obok Torunia, a jest to Chełmno, gdzie dziewczyny na co dzień trenują i grają. No i teraz czas na przedstawienie się. Zaczynamy tutaj, proszę bardzo.
Szczutkowska Amelia.
Kowalik Greta.
Greta Kowalik, Amelia Szczutkowska. Chełmno to już wiemy, Lux, czyli luksusowy uczniowski klub sportowy?
Yy, nie.
Ludowy uczniowski klub sportowy.
Jak my to mieliśmy?
Yy, właśnie chyba, chyba tak. Ludowy Uczniowski Klub Sportowy Chełmno.
Tak, tak, bo to jest, bo to jest, złożony jest, złożony jest z uczniów i dla uczniów. Ludowy, przepraszam bardzo, ale operator troszeczkę tutaj szaleje, to jest szalony operator. Tak, szalony operator w naszej, na naszej realizacji. Super. Yy, Amelia, bo oprócz tego sukcesu na tej planszy, na trafność, yy, co dzisiaj nam powiesz o grze swojej?
E, W pojedynczej wygrałam dwa, przegrałam jeden i...
Czyli wyszłaś z grupy.
Nie, główny przegrałam i... No tak w deblach wygrałam jeden i przegrałam jeden.
Rozpoczęłaś od zwycięstwa w deblu.
E, tak.
Chyba wtedy z Zosią grałaś, tak? Tam przeciwko Zosi? To była ta para, czy Zosia grała taka z warkoczykami? To ja się pomyliłem, to nie. Czyli zwycięstwo i przegrana, czyli z debla jakby od... Czyli on, nie jakby, tylko odpadacie.
Tak.
Odpadacie. Greta, ty w parze deblowej jesteś z Amelią?
Nie.
Nie. Ja jestem w parze z y, Patrykiem <laughs> Wójcikiem, który
Patryk, chodź się...
A, pa...
jest za kamerą.
A z Patrykiem Wójcikiem. I jak ten debelek wasz wygląda?
No, w miarę dobrze.
W miarę dobrze. Patryk się musi bardziej postarać, tak?
Tak.
Zdecydowanie musi lepiej grać, bo inaczej to go zwalniasz.
No, tak.
I wymieniasz.
Tak.
A że z Chełmna jest dzisiaj mocna ekipa. Ilu was w ogóle przyjechało, bo co? Ośmiu zawodników i chyba z czterdziestu rodziców. Znaczy nie tych ośmiu, dwudziestu pięciu około.
dwadzieścia pięć.
Mocna grupa. To widzę, że Chełmno kocha tenis stołowy.
No.
Tak.
Bardzo. A w ogóle w klubie ilu, ilu zawodników trenuje? Orientujecie się, jak dużo was jest w klubie?
Mm.
Trzeba by było policzyć, ale to ciężko.
Ale, ale tak gdzieś te czterdzieści osób, więcej?
No, z czterdzieści.
Nie.
Ale macie na każdej, są starsi od was, czyli macie młodzików, macie kadetów już, tak, juniorów?
Tak.
Mamy, no, juniorów.
Czyli macie na kogo patrzeć, macie od kogo brać yy, przykład. A jest w ogóle tam z kogo brać przykład? Jest, nie?
Tak.
Tak?
Jest.
Mamy i obrońców, i na gładką.
Kto jest obrońcą u was?
E, No ja <laughs> i,
No ja! Ja ze mnie bierzcie przykład, Amelia, obrońca.
i mamy jeszcze Martę Drąg.
I skromność też mamy. I Martę jaką?
Drąg.
A Marta jest w jakiej kategorii?
E, W juniorkach chyba?
Juniorka. A ile ma lat?
siedemnaście.
siedemnaście.
No to juniorka, tak, to już może być. No, już może być. Ale to większość jest u was dziewczyn tenisowych czy chłopaków?
Yy, chyba dziewczyn.
No to gdzie te chłopaki są? Co oni robią w tym Chełmnie? Co można robić w Chełmnie jeszcze, jak się nie gra w tenisa stołowego?
Patrzy na buty.
Patrzysz na buty? Co wy tam macie za zajęcia? Oglądacie sobie buty w Chełmnie? Tak sobie idziecie. O, adidaski fajne. O, tu jakieś fajne też trampeczki. Tak? Słuchajcie, no to... Yy... Dlaczego tak jest, że dziewczyn jest u was więcej? Pogoniliście chłopak, pogoniłyście chłopaków?
<laughs> Nie mam pojęcia.
Czy się nie nadają do tenisa stołowego chłopcy, że dziewczynom to lepiej?
Wydaje mi się, że chłopacy bardziej za piłką.
No.
Bardziej za piłką? To tych, których macie, to muszą być takie już wybitne jednostki, którym się chce pracować, bo jednak treningu jest sporo w tygodniu, co?
Tak.
Pięć razy?
Tak.
Po ile godzin?
Półtorej.
Dwie i pół.
Ty dwie i pół?
Dwie i pół, ale czasami trzy i pół, bo mam dodatkowe.
No, ja zależy.
Jeszcze bierzesz dodatkowe. A...
Czasami mam dwie i pół, czasami półtorej.
No słuchaj, defensor musi chyba więcej trenować, tak? Ale w defensywie co jest? Która strona jest mocniejsza? Backhandowa u ciebie?
No, bo mam czopa.
Backhandowa, cały czas backhandzik na obronie? Tak? A już potrafisz grać daleko od stołu, czy tak bardziej trzymasz się stołu? Trzymasz się, trzymasz się tak stołu? Nie opuszczę cię!
Daleka.
Z daleka, z daleka? I potrafisz taką już nawet z ziemi tak...
Znaczy, jak ktoś mi zaatakuje, to wtedy, tak?
Tak.
Ale no, tak po prostu to...
Przy ataku, tak, to jesteś blisko stołu. Czyli musisz, to, czyli co? E, gdyby pana Giotis, Giotis powiedział, o, z Amelią mógłbym spotkać się przy szejku owocowym, pogadać o defensywie, co byś na takie zaproszenie powiedziała?
Ja nie wiem, <laughs> co to jest.
Panagiotis Gionis to jest grecki zawodnik Bogorii Grodzisk Mazowiecki, jeden z najlepszych defensorów na świecie.
A umie po polsku?
Po angielsku. A wy angielski znacie?
Trochę.
No to musicie ten język podszkolić, bo jak będziecie jeździć na zagraniczne turnie, turnieje, to tylko po angielsku, potem się zgubicie nam gdzieś.
Tak.
No, jak, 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 jak. To ja was zapraszam do śledzenia e, poczynań Bogorii i Panosa. Jak będziecie mieć czas, bierzcie trenera. Będą mecze Ligi Mistrzów. Na tej hali będzie w, bodajże w październiku mecz z Borussią Düsseldorf. Przyjedzie Timo Boll, przyjedzie aktualny mistrz e, Europy. Zapraszamy. Chełmno to są wspaniali kibice, bylibyście dużym wsparciem, a że barwy macie podobne do Bogorii, to możemy tutaj zawiązać jakąś przyjaźń między Grodziskiem a Chełmnem. Co wy na to? Zawiązujemy? No to my tutaj, dajcie tak, tak jak ten ręka, o, my tutaj oficjalnie między, ja w imieniu Bogorii, nie wiem, czy Bogoria wie o tym, chyba nie wie, ale w imieniu Bogorii, Grodzisk Mazowiecki, dziewczyny w imieniu Chełmna, w Chełmnie też nie wiedzą, zawiązujemy przyjaźń na mecze Ligi Mistrzów, tak jest?
Tak jest.
Dobrze, kciuk do góry. Tenis jest cool, trzy, cztery. Tenis jest cool!
Tenis jest cool!